Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, bądźcie pozdrowieni. Właściwie powinienem rozpocząć ten odcinek od słów Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Kochani, wreszcie doczekaliśmy się po okresie Wielkiego Postu, po czterdziestu dniach przygotowania. Chcemy dzisiaj świętować zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. On żyje. To jest najważniejsza wiadomość, kochani. Ostatnio wydana przez papieża Franciszka, napisana encyklika, a właściwie adhortacja pod tytułem Christus vivit. Chrystus żyje. To jest odpowiedź na ten czas paschalny. Odpowiedź dla każdego z nas, młodszych, starszych, dla każdego człowieka. Chrystus zmartwychwstał, kochani. Powinno nasze serce być przepełnione miłością, radością, dobrocią z tego faktu. Kochani, jest między nami Jezus Chrystus. On, który mm, przeszedł niesamowite życie, który czynił tak wiele cudów, który poszedł na śmierć, na mękę krzyżową, która zakończyła się tym ukrzyżowaniem na Golgocie. Ale to nie koniec. Pusty grób jest już dzisiaj przepełniony z jednej strony ciemnością, bo wielu jeszcze nie dowierza, co się stało, a z drugiej strony jest przepełniony radością, radością poranka zmartwychwstania. Kochani, dzisiejsze Słowo Boże mówi nam i jest ukierunkowane właśnie na to, że Chrystus jest, Chrystus zmartwychwstał, że pokonuje piekło, śmierć, szatana i nie ma żadnych przeciwności dla Boga. I może ty, drogi bracie i siostro, mimo tego, że świętujemy zmartwychwstanie Chrystusa, śpiewamy Alleluja i powinniśmy być radośni, ty nie jesteś radosny. Ty przeżywasz dalej gdzieś tajemnicę mm, grobu, tajemnicę pustki. Twoje serce jest ociemniałe, jest tak trudne, masz różnego rodzaju problemy. Ale Chrystus chce ci powiedzieć, że On chce w tą ciemność, ze swoją jasnością, ze światłością świata, co tak wybrzmiewało w Wigilię Paschalną, kiedy um, uwielbialiśmy Boga um, ukrytego w tajemnicy światła, czego symbolem jest zapalony, nowo poświęcony Paschał. On chce wkroczyć w twoje ciemności. I to jest trudne, żeby zawierzyć Jezusowi, żeby naprawdę uznać, że On żyje. Ale całe nasze życie polega, drogi bracie i siostro, właśnie na tym, żeby spotkać żywego Jezusa. To są lata modlitwy, to są lata przychodzenia do Boga, to jest to pokorne trwanie mimo wszystko przy Jezusie Chrystusie. A On będzie okazywał swoją moc. Może właśnie to jest ta Wielkanoc dwa tysiące dziewiętnaście, gdzie wydaje ci się, że nic się nie działo, gdzie ten Wielki Post różnie był przez ciebie przeżywany. A On chce stanąć i powiedzieć: jestem. Jestem, ja wszystko zrobię, ja Cię kocham, ja Cię uwielbiam, ja będę się o Ciebie dalej starał. Chcę Ci za wszelką cenę udowodnić, że dla Ciebie zmartwychwstałem, bo Cię umiłowałem. Kochany bracie, kochana siostro, córko, synu, umiłowany, umiłowana Boga. Kochani, ratujmy się. Jeżeli nawet jest nam smutno, jeżeli nawet jest nam ciężko, to polećmy się dzisiaj Jezusowi. Możesz modlić się nad taką modlitwą: Jezu, że naprawdę zmartwychwstałeś, pokaż mi Twoją miłość. Pokaż mi chociaż w drobnej rzeczy, wyczuj moje serce, żebym to zauważył, zauważyła. Bo ja trochę nie dowierzam, bo trochę jeszcze nie uznaję tego za fakt, bo trochę jeszcze brakuje mi tego spotkania z żywym Jezusem. Tradycyjny tak, interesowny tak, jakiś taki zamknięty w ramy tak, ale żywy, ale ten, który staje przede mną, który chce iść za mną jak z uczniami, ze mną jak z uczniami z Emaus. On to chce. On to chce sprawiać. On chce żyć w Twoim życiu. Każda Eucharystia przyjęta przez Ciebie, każda spowiedź. To jest rodzenie się Boga. To jest potwierdzanie, że Jezus żyje. Niech ta tajemnica dzisiaj przenika nasze serca. Przepięknego świętowania uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego z Panem Bogiem.